Powiat poznański przygotowuje się do powołania Rady Pożytku Publicznego. Gimnazjaliści z Kleszczewa katalogują przydrożne kapliczki, figury i krzyże. Alertownik – aplikacja łącząca mieszkańców z urzędnikami. Samorządowcy i przedstawiciele organizacji pozarządowych spotkali się w Starostwie Powiatowym w Poznaniu. Uczestniczyli w szkoleniu dotyczącym działalności pożytku publicznego.
Uczestnicy tego spotkania dowiedzą się, jaka jest rola i zadania Rad Działalności Pożytku Publicznego na szczeblu krajowym, wojewódzkim oraz powiatowym i gminnym oraz jaka jest rola pełnomocnika właśnie do, do spraw współpracy z organizacjami pozarządowymi.
To szkolenie jest jednym z etapów przygotowań do powołania w powiecie poznańskim Rady Pożytku Publicznego i pełnomocnika do spraw współpracy z organizacjami pozarządowymi.
Jest tak wiele organizacji pozarządowych na terenie powiatu poznańskiego, że wydaje się logiczne, żeby taka rada powstała, bo wtedy rozmawiamy z przedstawicielami tych wielu organizacji, a nie sześciuset organizacjami. Tak to wygląda. Na początek bym chciał mieć pełnomocnika do tych spraw.
Szkolenie cieszyło się dużym zainteresowaniem.
Rada Pożytku Publicznego jest takim tematem dosyć nowym, dla mnie tajemniczym, także cieszę się, że tutaj poszerzę swoją wiedzę.
Druga część szkolenia poświęcona była wypełnianiu ofert, umów i sprawozdań z wykonania zadania publicznego.
Żeby prawidłowo sporządzać ofertę, żeby nie, w konkursie te oferty nie odpadały, no i odpowiednio potem je porozliczać.
W szkoleniu wzięło udział prawie sto osób. Najczęściej stoją przy drogach, na rozstajach, ale zdarzają się też w ogródkach, a nawet wmurowane w ścianę domu. Wiejskie kapliczki, figurki i krzyże mogą być pretekstem do poznania historii swojej małej ojczyzny. Taki jest właśnie cel inwentaryzacji obiektów kultu religijnego w parafii w Krerowie. Zajęli się tym uczniowie gimnazjum w Kleszczewie.
Bardzo ważne jest, żeby wiedzieli, skąd pochodzą, żeby znali historię swojej miejscowości. A ten projekt daje im taką szansę. Być może dowiedzą się czegoś nowego nawet o swoich rodzinach.
Zgłosiłam się dlatego, żeby właśnie dowiedzieć się coś o, właśnie o swojej rodzinie, o miejscowościach, w których mieszkamy, bo to niedaleko mnie, więc chciałabym się też dowiedzieć, dlaczego powstały kapliczki. Może będę właśnie na przyszłość wiedziała, kiedy będę mogła, miała dzieci, będę mogła opowiadać im właśnie o tym, skąd się wzięła historia tej właśnie parafii.
Niektórzy ludzie przejeżdżają przy tych kapliczkach kompletnie obojętnie, Nie wiedzą nawet, jaka jest historia. Więc nawet z ich miejscowości może mógłbym się czegoś dowiedzieć więcej o naszej gminie.
Obiektów do skatalogowania jest ponad dwadzieścia.
Ta inwentaryzacja służy w tym celu, by zobaczyć, zapoznać się, jaka i ilość jest tych figurek i też służy temu, żeby je odnowić, trochę zachęca się parafian przy tej okazji.
Z każdą kapliczką czy figurką wiąże się ciekawa historia. Ta kapliczka w Krerowie ma dokładnie sto pięćdziesiąt lat.
Kapliczka powstała w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku w podziękowaniu za ocalenie po wybuchu epidemii cholery. Kapliczkę postawili moi pra, pra, pradziadkowie Adam i Jadwiga i właśnie Jadwiga została ocalona z cholery.
Uczniowie dotrą do każdej kapliczki, figury i krzyża i dokładnie je opiszą.
Młodzież szkolna zbiera dane w ten sposób, że przeprowadza wywiady z fundatorami lub ich zstępnymi, czyli, czyli rodzinami, fotografuje te elementy kultu.
Po zebraniu informacji zostanie wydana broszurka opisująca wszystkie obiekty. Projekt jest dofinansowany przez powiat poznański. Każda, nawet najmniejsza budowa wymaga zezwolenia i spełnienia określonych warunków. W powiecie poznańskim zajmuje się tym Wydział Administracji Architektoniczno-Budowlanej. Mieści się na parterze budynku Starostwa Powiatowego przy ulicy Jackowskiego osiemnaście w Poznaniu.
Wydział Administracji Architektoniczno-Budowlanej zajmuje się wydawaniem decyzji pozwoleń na budowę i przyjmowaniem zgłoszeń wynikających z ustawy Prawo budowlane. Rocznie załatwiamy około siedem tysięcy spraw związanych z wydaniem decyzji pozwolenia na budowę i przyjmujemy około dwóch tysięcy zgłoszeń.
Czym się różni budowa od robót budowlanych, określają szczegółowe przepisy. Każda inwestycja wymaga innych dokumentów.
Zgłoszenia zamiaru robót budowlanych dokonujemy w przypadku prostych obiektów lub też prostych robót i po skutecznym zgłoszeniu trzydzieści dni mija, spros-, przy-, przystępujemy do budowy. Natomiast, e, pozwolenia na budowę wymagają bardziej skomplikowane obiekty i do tego należy złożyć cztery egzemplarze projektu budowlanego wraz z niezbędnymi załącznikami oraz wnioskiem o pozwolenie na budowę.
Zgodnie z nowymi przepisami wszystkie informacje dotyczące zezwoleń na budowę są jawne. Status każdej działki w powiecie poznańskim można znaleźć w systemie informacji przestrzennej.
Klikając na warstwę pozwolenia na budowę, można sprawdzić, jakiego rodzaju pozwolenie na budowę zostało wydane dla danej nieruchomości, jak również sprawdzić, jakie pozwolenia zostały wydane w pobliżu naszej, w pobliżu naszej działki, czy to na działce drogowej, czy u sąsiada.
System informacji przestrzennej jest dostępny na stronie internetowej poznański kropka e kreska mapa kropka net.
Jeszcze nigdy kontakt z urzędem gminy nie był tak łatwy i szybki. Umożliwia to aplikacja na smartfony Alertownik.
W prosty sposób, za pomocą kilku kliknięć zgłaszamy do gminy to, co nas boli, to, co widzimy. Możemy dołączyć zdjęcie z naszego aparatu telefonicznego i przekazujemy osobom, które w odpowiedzialny sposób zajmują się już rozwiązaniem naszych kwestii.
Aplikacja już działa w gminie Tarnowo Podgórne. Mieszkańcy nie muszą się martwić, komu zgłosić swój problem. Kiedy informacja trafi do komputera w urzędzie, zostanie przekierowana do właściwego działu.
Mieszkańcy wysyłają informacje o różnego rodzaju uszkodzeniach jak w drodze, w chodnikach, uszkodzeniach jakichś instalacji, coś, co, co stwarza zagrożenie.
Każdego dnia do gminy wpływają nowe zgłoszenia.
Kiedy szedłem do pracy, zauważyłem baner reklamowy przy wjeździe do Tarnowa w stronę Poznania, że był poszarpany cały. Od razu użyłem aplikacji Alertownik i wysłałem wiadomość, która dostałem też potwierdzenie od razu, że sprawa jest przyjęta i obsłużona.
Dzięki aplikacji urząd może komunikować się z mieszkańcami, wysyłając im wiadomości. Alertownik testuje też gmina Suchy Las, zainteresowany jest Luboń. Twórca aplikacji udostępnia ją za darmo. W błyskawicznym tempie powstaje nowy komisariat policji w Luboniu. W połowie listopada został wmurowany kamień węgielny, a trzy miesiące później już stały mury pod dachem. Budowlańcy postawili ścianki działowe i rozpoczęli tynkowanie. W budynku są położone instalacje elektryczne, wodociągowe i kanalizacyjne. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w lipcu policjanci rozpoczną przeprowadzkę do nowej siedziby. Później rozpocznie się rozbiórka starego komisariatu. Koniec wszystkich prac zaplanowany jest na listopad. Budowa nowego komisariatu to efekt współdziałania trzech podmiotów: Komendy Głównej Policji, Powiatu Poznańskiego i Lubonia. Inwestycję wartą prawie cztery miliony złotych powiat dofinansował kwotą jednego miliona. Trwa nabór wniosków na wykonanie prac konserwatorskich, restauratorskich lub robót budowlanych przy zabytkach w powiecie poznańskim. O dofinansowanie mogą się ubiegać właściciele, dzierżawcy i administratorzy obiektów wpisanych do rejestru zabytków.
We wniosku muszą się znaleźć podstawowe informacje na temat lokalizacji obiektu, jego stanu zachowania i muszą być przedłożone dokumenty ilustrujące potrzeby remontowe i uzasadnienie do tych remontów.
Wnioski i regulamin konkursu można pobrać ze strony internetowej powiat poznan kropka p l lub w Wydziale Promocji i Aktywności Społecznej Starostwa Powiatowego w Poznaniu przy ulicy Jackowskiego osiemnaście. Termin naboru mija dwudziestego kwietnia.
Wielkie gitarowe święto w Mosinie. Dziewiąte ogólnopolskie dni artystyczne z gitarą zapowiadają się bardzo ciekawie. Trzy dni koncertów, warsztatów, pokazy filmowe i wystawa fotografii.
Zapraszamy na spotkania, prezentacje. Jeżeli chodzi o gości festiwalu tegorocznych, to na scenie mosińskiej wystąpi Grzegorz Turnau razem z Królikiem, zespół Partyzant, Jennifer Batten wystąpi z zespołem, Jakub Żytecki poprowadzi dla nas warsztaty.
Początek gitarowego grania w piątek siedemnastego kwietnia. Wstęp na wszystkie imprezy jest bezpłatny. Żadna niepełnosprawność nie powinna być przeszkodą w realizowaniu marzeń. Przykładem na to są aktorzy Teatrzyku Kółeczko działającego przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym w Mosinie.
Miał na imię Pinokio i szukał swojego taty.
Zajęcia teatralne to dla uczniów dobra zabawa, mnóstwo emocji i jedna z form terapii.
Głównym zadaniem terapeutycznym naszego zespołu jest zapoznanie uczniów z przedstawianiem nastrojów i emocji. Również uczymy dzieci nasze panowania nad emocjami, nad stresem i głównie dyscyplina.
Występując w teatrze, młodzież poznaje klasykę literatury dziecięcej. Jeden ze spektakli opowiadał o królu Maciusiu Pierwszym, a najnowsze przedstawienie pod tytułem Pinokio i marionetki jest inspirowane powieścią Carla Collodiego.
Wybieramy dany fragment utworu i po prostu dostosowujemy go do możliwości naszych aktorów, ingerujemy w ten tekst, zmieniamy czasami dialogi, czasami sceny, ruchy, tak żeby nasi uczniowie mogli jakby zrozumieć tekst, zidentyfikować się z bohaterem i pokazać jego przeżycia na scenie.
Aktorzy podchodzą do swych obowiązków bardzo poważnie, chcą jak najlepiej zagrać swoje role i zachwycić publiczność.
Bycie aktorem to dla mnie coś e, wspaniałego, ponieważ e, bardzo lubię kółeczko teatralne, ale e, próba to nie jest takim, taką prostą e, sztuką. Dla nas to jest bardzo ciężka praca.
To jest przyjemne, że przychodzić, spełnić, spędzić czas można. Mo, mo, te, wyjeżdżamy na przedstawienia, jest fajnie.
Dobrze jest, brachu! Dyrektor kichnął, a więc jesteśmy ocaleni.
Spektaklem o Pinokiu Teatrzyk Kółeczko zdobył trzecie miejsce na czternastym przeglądzie form teatralnych osób niepełnosprawnych Maska w Ostrowie Wielkopolskim.